Już siemanko, widzowie, z tej strony Takosmaros w odcinku powracalnym, bo w końcu powróciło GTA 5! Yeah! Dobra, nie będę się darł, tylko czekam, jak mi się to załaduje. Po prostu. No i czekamy. Dobra. No to czekamy. Zobacz Passage the Player. Ten. Możecie wbić na jego kanał. On tam nagrywa tego Ghost of Yotei, czyli najnowszej chyba odsłony. Tak, to jest najnowsza chyba odsłona. No tak, to jest najnowsza gra. Więc możecie wbić. I możecie też zostawić suba, bo Kyle Crane powiedział mi, że jest ciut szczęśliwszy. Że zostawicie lajka jednego. Choć ciut szczęśliwszy jest, powiedział. No to lepsze niż nic, nie? Dyn. Prym. Czekamy. Nareszcie. Po prawie 2 miesiącach jest odcinek w końcu. Nareszcie, widzowie. Tyle na to też czekałem. Się w końcu doczekałem, nie? Tylko. Ja pierdzielę ten trybur. Trybur. Będziemy mieć ty bić żonę. W końcu będziemy powracanie bicia żony, nie?
Trevor. Hey.
Czego?
Mikey, hey, listen, loving it here in LS, really settling in. Getting my first enema tomorrow. <laughs> Anyway, I heard about some action.
Yeah, huh? Yeah, okay.
Oh, you bet it's okay. <laughs> Listen, I gotta do a little prep work, but so far it's looking pretty tasty. I'll need you to bring along that kid you've been hanging with, Franklin.
Mhm. No spoko, spoko. Lecimy do naszego auta. Lecimy na L. L. L, like, jak like. Więc zostawcie lajka. I również suba. Tak mało nam brakuje, niewiele. Serio, 48 subskrypcji brakuje. Mogę tak, a nie chcę. Dobra, nie chcę mi się kraść. To jest skatepark.
Ty, tutaj sobie robię skate parka. Ty, spróbuję sobie pod koniec gry, albo w jakimś odcinku specjalnym zrobimy sobie jakieś stunty, nie? Na przykład mam pomysł, bo już 2026 tuż tuż, więc jak w 2027 na pięciolecie będę sobie robił, pięciolecie właśnie będę robił, to będą może urbexy nawet. Więc no wyczekujcie. 2 lata, ale wyczekiwać się opłaca. Pada dzisiaj GTA. A jutro The Beast chyba. A nie, jutro też GTA chyba. No. Aha, jaką głupi ja.
Hello? Who wants some now?
Nie tak. Nie tak. Chwila, bo ja zapomniałem. A, kontrolę mi się zmieniało? Jak się kurna zmieniało postać? Japa. Tylko jak się zmieniał... Ryj. Czekaj, jak się zmieniało postać? Tab. O, dobra. Franklin. O, dejam, ale Franklin jest daleko. Trochę. No ale dojedziemy.
Fuck you hoe ass niggas.
Man, if you channel half that energy into getting ass, you'll be the man.
Man, bitches smell a punk a mile away, and I ain't no punk, nigga.
Ty, no je. Ty napieprzaj im, pa. U, pa, sklepię go,
I'm gonna fuck you up like you never been fucked. Jesus, fuck that shit.
Chodź tu, lamusie. Dawaj, dawaj, dawaj.
You motherfucker. Around, lay around, you heard?
O, shit.
Fucking weak fool. Let's get the fuck out.
Zostało lanie? Oła, ale dostałem. No koleżko, nie opłacało się chyba, co? No nie opłacało się. Więc no, trzeba było mnie nie wkurzać. No. Albo Lamara, co gorsza. Czekaj, spróbuję Lamara złapać. A nie, bo on zniknął, no tak. Jo, Lamara, czekaj, pa! <laughs> Ja wolę, ja Lamara przejechałem. O kur... Co, chcesz się bić? Chcesz się bić, frajerze? Co? Co?
You wanna get in my face?
To? O w dupę. Ale mi najebał. Oj, przepraszam. O w dupę. Ale mi podwórkowego wypier... Ale mi wydupił. Mi wpieprzył, dobra. Let's go. Jeszcze raz. Dobra, nie klepiemy się teraz. Się ogarniamy.
Trzeba zapieprzyć jakieś... O, hell, na! Goofy jak. Chodź, chodź, chodź tu, stój tu.
You still owe me dinner.
Stój tu, nubku.
Hey, come on, move the fuck over.
Stój.
Holy hell!
Nie, bo ona wezwie policję. No. Pa, zrobię jej przejażdżkę.
Oh, my motherfucker!
Której nie zapomni do końca życia, o ile przeżyje. Pa.
Oh, Jesus!
Dziki kukuryc? Dziki kukuryc.
Oh, my motherfucker!
Przestań tam kląć!
Man, that's dumb luck right there.
Oh, Jesus!
Jak tata przyspieszy, to nie bądź mamą. Pa, spokojnie mam to pod kontrolą. Spokojnie mam to pod kontrolą, jestem doświadczony. Więc nie ma ci to co grozić. Najlepiej co zagroziło, to jakbym swoim pięknym ciałem cię obronił. O, dzieci, no co robisz, down? Jakie down? Przysięgam, to nie miał jej. Jo, ale bym ją przejechał. Bym jeszcze Wanteda sobie zrobił, ale może...
Oh, Jesus!
Kurde, ten pulpet to mi całą pół ulicy zajął.
Motherfucker!
Przestań kląć! Ty, kurde.
Are you kidding?
Czekajcie, bo muszę tutaj tak, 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 tak.
Oh, Jesus!
Czekajcie, bo muszę wyłączyć radio. Nie mogę słuchać, bo dostaję praw autorskich. A więc słabo. Dlaczego się pieprzasz mu, ogarnij?
Oh, can't be.
Mam pomysł. Mam pomysł teraz. Tu wywalę i walnę.
Oh, Jesus! Oh, my motherfucker!
Oh, crap. That hurt.
Dobra, bo ja zginę. O kurno, ale wywaliła. O, czekaj, kasa. Kasa. No od pieniążków lepiej Franklinowi teraz mam wrażenie. I teraz się leczy, kurna, ham jeden. Na kasę leci. Co robisz?
Unbelievable!
Weźmiesz policję. Uuu. Ale goat. Jobol! Parkowanie.
Hey, what's up with you?
Ale pie... Oj, ale się Franklin obił. O, Lester. Tutaj jest.
So what's up, man?
Sit down and face forward.
I też nie ma tych ran, co to jest?
Now, I don't have a lot of time. I know you need money. Did Michael tell you about Life Invader?
Oh, shit, y'all two did that?
Look forward. We're two strangers having a friendly chat, and don't pretend that you liked Jane Norris.
Oh, man, I don't know, homie. I mean, yeah, the dude outsourced work to child slaves, then stole and sold everybody's private information, and even ripped his own friends' ideas off and walked around like the Messiah while doing it, but, man, I don't think the nigga deserved to have his fucking head blowed off on TV.
Oh, well, aren't you just a
Pomijam to. Gdzie jest hotel? Nie to. No tam jest hotel, czekaj. Perfekto parkowanie. Czekaj, pa, popchnę go.
Jesus!
Znaczy, no, ja, jeśli on wezmie policję, to ja go zastrzelam. Zastrzelę go. Przysięgam, jeśli on telefon wyciągnie.
Hey, Britta.
Czekaj.
Hey, you my dude, right?
Czekaj, pa.
I ain't got any fucking sense.
Don't even go there.
Fucking bitch! Hey, we got beef?
O.
The fuck you getting up in my face for, man?
You suck.
That shook me up.
Mary!
Pa, pa. Zwalamy, zwalamy teraz. Ole motorek fajny. Pa, jaki aura farm.
You got cataract?
Ja, robimy aura farma. O kurna, wyciągnąłem broń. Splułem się potem przypadkowo.
Everyone wants to be a victim these days. Talk about how offended they are. Guess what? One equal opportunity offender.
A, na dół, na dół.
All the drugs, all the booze, roll me out from under Car. It's time to play. Oh, wait, the audience. Sunday afternoon, they're all picnicking.
Cał kask.
They don't want to hear you playing. Go home.
Ała! Kask nie... <laughs> Kask chyba nie pomógł. Co? Jak mam to zrobić? Mila, powtórz. Jak mam to zrobić? Nie? No co? Czekaj, jak mam to zrobić, kurde. No jak mam to zrobić, no? Czekaj, jak mam to kurna zrobić, no kurwa. No. Jak mam go zabić? Cholera.
I need backup now! All nearby.
No jak mam to zrobić? Kurwa. Chcę przekląć, ale nie mogę. Pomijam tą misję. Pomijam ten etap. Nie wiem. Nareszcie. Zabójstwo hotelu. Nie wiedziałem, o co tam chodzi, ale już kontynuuj. Teraz się zabijemy, dobra?
Hey, it's done.
I know. Good work.
All right, well, shit, let me know about the next thing.
Will do, but before that, I've got to tell you something. Our investment portfolio is getting a little, successful, so I figured we needed some tangible assets, property. So we bought a house in the Vinewood Hills.
Yeah, sure, man, whatever. You know best about this shit.
And we needed someone to live there for tax purposes, so some guys are moving your...
Ha?
Yo, chill, dog.
Oh, shit!
What the fuck?
A teraz to się paru wodenta patrzysz?
What's going on?
O, kask. Kask bezpieczeństwa.
Shit!
Ah, crap.
Okej, powywalamy się.
That hurt.
Ho, no. Dobra, pomysł, ja się powkurzam trochę typów. Tylko chwila. Przed misją sobie powkurzam trochę typów. Bo ja lubię ich wkurzać. Ja lubię ich wkurzać. Ja ich trochę podkreszałtuję. Czekaj, pa. Zrobię go tak?
Oh, man!
Would you open your damn eyes?
I don't know what'll happen. I guess you'll have to wait and see.
Czy ty chcesz wezwać policję?
I ain't lying, that's fuck.
You gone too far, dude.
Ale to łokcia!
Oh, man.
Czekaj.
Oh, God!
Przyjdzie za mną, bo ja chcę. Pa.
That's inconsequential. Ones and zeros, man.
Fuck this shit. What the fuck?
Ła!
Unbelievable. What the?
Shit, that hurt.
Dobra, szybko. Ja ich powkurzam, bo ja lubię ich wkurzać. Ja to po prostu kocham. Wkurzać NPC to jest najlepsza rzecz, jaką można. Kobiety, nie? Co ty robisz? Dobra, skończyło się. Chodź tu, lamusie. Dobra, nie. Biję go, biję go, by mi Wypierdalam.
Give me that car, dog.
Wywalam cię. Nara.
You sick?
Man, sorry about that.
No.
I'm gonna kill you. Stop.
Citizens reporting a Grand Theft Auto on Las Forza Freeway in Little Seoul.
Damn, popo, shit.
Muszę ich zgubić.
Uff. No mógł mnie nie wkurzać. Co?
Shit! You hit me.
No. Dobra, jedziemy na misję już. Aż jak oni jeżdżą, no. Cholera. Ja wolę, nie gadaj.
This shit bullshit.
Przy...
Watch it, you putz! Hey!
XD, czekaj.
Hey, my car!
No proszę. O. Trzeba wezwać policję.
Hey, man, what's up?
Saw the show last week. Just take it. It's thrift store anyway.
Look out the way! What kind of amateur are you?
Marzyłem o tym. Marzyłem to!
Tell me it's good news.
Here, man. Man, I'm a hypocrite.
What a gentleman. And for once, I'm not being sarcastic.
Czekaj, skoczę na nią, pa. To jest mój numer? <laughs> Sklep! Dobra, łatwe! Dobra, easy! Sklepałem ją. Szybko, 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 szybko. Do auta, do auta. Do auta. Dobra, idziemy. Dobra, jedziemy na misję, już się ogarniamy. O ty frajerze jeden. No.
Yeah, that's dumb luck right there.
Jo, wolę ją.
Watch out.
Ooh, wait.
Sure.
Ja ich obserwuję. Jeśli wezwiesz policję, jeśli któryś telefon wyciągnie, to się skraszautuje. Dobra, lecimy. 25 centów.
Okay, you know Redwood cigarettes?
Sure, the cigarette that built America.
They've rigged a jury to throw a class action lawsuit that would cover the treatment costs of thousands of emphysema sufferers. There are 4 corrupt jurors on Redwood's books. I'll send you the details. Oh, and we only have a few hours to make them disappear. The court case is tomorrow morning.
Is that all, dog? Shit, that's quite a favor.
And that's quite a house you're living in. Get this done quickly, and I'll try to throw in a sweetener as well. Now, I'd advise picking up some long-range hardware to get this job done. You'll be helping a lot of people with this, Franklin, including anyone who might have a sizable investment in, say, <laughs> Debonair cigarettes.
No ale to ja skończymy odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę i suba. Dobra, widzowie, na dzisiaj kończymy nasz odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę i suba. Dokończę sobie później go. Ten, nie? Tą misję sobie w następnym odcinku dokończymy, czyli jutro. Dokładnie. A więc no. No to cześć i elo.